I zakochałam się w, w gimnastyce. Jednak ćwiczenia są niby łatwe, ale wymagające. Gimnastyka słowiańska nie jest praktyką, która wymaga bardzo dużo czasu.
Mhm.
Ćwiczył na początku słowiańską, no i właśnie zaczęły mu się zmieniać kształty na takie bardziej kobiece, no więc najpierw nabierać kondycji po to, żeby przychodzić na zajęcia, bo właśnie po to się ćwiczy gimnastykę słowiańską, żeby tej kondycji nabrać.
No właśnie o to chodziło. Mhm. Naszym dzisiejszym gościem jest fotografka, zawodowa tancerka, przewodniczka ruchu, a co najważniejsze w naszej dzisiejszej rozmowie, również instruktorka gimnastyki słowa- słowiańskiej, zwanej gimnastyką czarownic. Natalia Pastor. Dzień dobry, cześć.
Hej.
E, nie będzie niczym nadzwyczajnym, ale bardzo istotnym, jeżeli zacznę naszą rozmowę od y, odpowiedzi na pytanie, od poproszenia Cię, żebyś odpowiedziała na pytanie, czym w ogóle jest ta gimnastyka słowiańska i z czym to się je.
Okej. Okay. Gimnastyka słowiańska to jest zestaw dwudziestu siedmiu ćwiczeń, które są dedykowane tylko i wyłącznie kobietom. Ten, ten system został usystematyzowany przez pana Genadija Adamowicza na Białorusi, który te ćwiczenia odkrył dzięki swojej pracy. Jest to system, który traktuje kobietę holistycznie, czyli podchodzi do niej w taki sposób całościowy, dba o jej ciało, o umysł i również pomaga rozbudzić duszę.
A jak się zaczęła Twoja przygoda z gimnastyką słowiańską? Bo dzisiaj wiem, że jesteś certyfikowanym trenerem, tak? Takim prowadzisz warsztaty, ale y, pamiętasz taki moment, kiedy się to zaczęło, kiedy się tym zainteresowałaś?
Tak, to był dla mnie taki moment, kiedy ja no, spędziłam trochę więcej czasu w domu ze względu na to, że miałam małe dzieci. I miałam też przerwę od takiej aktywności zawodowej, będąc tancerką. Więc zapragnęłam znowu być aktywna i po prostu w internecie gdzieś tak wyskoczyło na mnie <laughs> informacja o, o, o gimnastyce słowiańskiej.
Mhm.
To słowo słowiańska mnie przyciągnęło. No i też tak trochę spowodowało to, że zaczęłam się zastanawiać nad swoimi korzeniami.
Mhm.
No i to poszło wszystko szybko. Znalazłam warsztaty z gimnastyki słowiańskiej w okolicy. No i pojechałam i zakochałam się w, w gimnastyce. Przede wszystkim bardzo mnie zaskoczyła tym, że całe ciało rzeczywiście jest podczas ćwiczeń aktywne i uruchamiają się takie mięśnie, o których na co dzień się zapomina. Ja mam doświadczenia z ruchem dosyć sporo, dlatego było dla mnie to tym bardziej ciekawe, że jednak ćwiczenia są Niby łatwe, ale wymagające. No i tak się zaczęło. No i ćwiczyłam sobie sama tak w domu ten mój zestaw tylko siedmiu ćwiczeń codziennie przez kilka miesięcy. Później już mi się trochę znudziły te moje ćwiczenia, więc rozszerzyłam moje ćwiczenia o kolejne dwadzieścia. Przyniosły mi super efekty, no i tak postanowiłam po prostu zostać instruktorką.
A myślisz, że to jest tak z ćwiczeniami? Ty mówisz, że od razu to zagrało, tak? Że to było coś dla ciebie, że albo się je kocha i będzie dobrze, albo nie i nie i koniec, tak?
No tak, no jak, jak z różnymi rzeczami, prawda?
Mhm.
Trzeba spróbować na sobie, czy rzeczywiście to odpowiada i tyle. No i jak będzie odpowiadało, no to, to jest naturalne, że chce się tego robić więcej po prostu.
A czy to jest taka gimnastyka, którą się uprawia codziennie?
No najlepiej. <laughs>
Bo wiem, że ty prowadzisz raz w tygodniu, prawda? Zajęcia.
Tak, ja prowadzę raz w tygodniu taką grupę regularną.
Mhm.
No najlepiej ćwiczyć codziennie, zwłaszcza że gimnastyka słowiańska nie jest praktyką, która wymaga bardzo dużo czasu.
Mhm.
Zajmuje około piętnastu do dwudziestu minut dziennie, więc no warto poświęcić te minuty dla siebie.
Sprzętu też nie, prawda?
Sprzętu też nie, dokładnie, nawet nie potrzeba maty żadnej, wystarczy koc i tyle.
Mhm. Czyli ty jesteś takim drogowskazem w tą środę wieczorem, który mówi, jak to mamy robić przez cały tydzień, a potem...
Tak, tak, tak. To są takie bardziej techniczne wskazówki, no i też opowiadam, na co dane ćwiczenia działają, więc od takiej strony właśnie technicznej.
Mhm. Mhm.
Nie?
A dlaczego to jest tylko gimnastyka dla kobiet?
Jest to gimnastyka hormonalna. Podczas ćwiczeń robimy automasaż nadnerczy, też grasicy, pobudzamy właśnie układ hormonalny do pracy.
Mhm.
Jest to równie, są to również pozycje, które otwierają biodra, pomagają na przykład kobietom w ciąży przy porodzie, więc no dlatego właśnie, bo są to typowo kobiece pozycje.
Mhm.
No i jest też taka anegdota, że pan Gennadij, który ten system stworzył, ćwiczył na początku słowiańską, no i właśnie zaczęły mu się zmieniać kształty na takie bardziej kobiece, no więc, <laughs> więc nie jest wskazana mężczyznom.
Okej. <laughs> Okej. A powiedz mi, w jakim wieku masz uczestniczki? Czy to jest jakieś, masz ograniczenie wiekowe co do...
Mm, ograniczeń wiekowych raczej nie ma. Jeżeli chodzi o takie młode dziewczyny, no to tutaj zaleca się, żeby to były dziewczyny, które, które już miesiączkują po prostu, ale w górę to ograniczeń nie ma żadnych już.
Mhm. Mhm. Okej.
<laughs>
Czyli jakby jest się w stanie dostosować em, ciężkość tych ćwiczeń, tak, do, do wieku, tak? Bo...
Tak, dokładnie, tak. Można zacząć praktykować gimnastykę słowiańską w każdym wieku.
Okej. A powiedz mi, mm, co ta gimnastyka może dać naszemu ciału, ciału? Bo mówisz, że właśnie zmieniają się kształty na takie bardziej kobiece. Co jeszcze?
Tak.
No, na pewno e, ciało nabiera takiej e, gibkości, elastyczności, e, mięśnie się wydłużają.
Mhm.
E, Świetnie też e, pomaga przy bólach kręgosłupa, e, usuwa napięcia e, mięśniowe e, z ciała. E, Wydłuża szyję. Właśnie w, w takich prze-, w przekazach słowiańskich kobiety też były często porównywane do, e, do łabędzi, e, właśnie ze względu na piękne, długie szyje.
Mhm.
I tutaj w gimnastyce słowiańskiej też można sobie to wypracować.
Czyli przestajemy się garbić od razu.
Tak, dokładnie. Przestajemy się garbić. Klatka piersiowa, y, się otwiera. Em, co jeszcze? No myślę, że też, y, dba o kondycję naszego biustu.
Mhm.
Pięknie gimnastyka słowiańska. Właśnie dzięki temu masażowi, e, masażowi, który, e, wykonujemy. Może być tak, że nawet biust się delikatnie powiększy. Na pewno, y, hormony tutaj też, y, robią swoje, że to wszystko, e, zaczyna się regulować.
Mhm. Tak sobie wyobrażam, że te kobiety od ciebie wracają takie zadbane i zaopiekowane. Tak sobie myślę, że tak to wygląda.
Tak, dokładnie. Tak.
Ale przygotowując się do naszej rozmowy, czytałam też, du- też dużo o tym, że ta gimnastyka również sporo daje naszej głowie i emocjom. Opowiedz o tym.
Zgadza się, bo podczas praktyki, e, skupiamy się tylko na sobie, na swoim ciele. E, zaczynamy też, e, ze swoim ciałem rozmawiać, odbierać jego sygnały, czyli postrzegać ból w ciele na przykład jako wskazówkę, jak sobie z tym poradzić, co z tym zrobić dalej. Mm. Em.
Czyli to nie jest tak, jak e, zazwyczaj do tego podchodzimy, badania się zgadzają, to idziemy dalej, tak?
Dokładnie.
Tylko zaczynamy obserwować.
Tak.
Czy wpływa to też na wyciszenie? Tak sobie myślę, taka.
Tak, jak najbardziej, jak najbardziej.
Taki krąg kobiet to w ogóle sam w sobie chyba wpływa na to.
No to jest moc, tak, to jest moc. Jak się zbierzemy jeszcze właśnie w krąg, e, no to jest taki, em, taki spokój, e, dla głowy, no to jest moment, kiedy nie zastanawiamy się nad innymi rzeczami, tylko możemy się skupić na sobie, e, wyciszyć, zrelaksować, uspokoić. Głębokie oddychanie też robi swoje, właśnie dotlenia nas. E, no i jest to, dla mnie to jest ro-, rodzaj medytacji w ruchu.
Okej. A powiedz mi, czy do pierwszych zajęć trzeba się jakoś szczególnie przygotować, bo wspominałam Ci przed naszym nagraniem, że znalazłam nagłówek, który mówił, że bezlitosna gimnastyka słowiańska zaprasza. Czy to jest prawda? No bo te ćwiczenia, umówmy się, że to nie są takie ćwiczenia, jak się niekomu, niektórym może wydawać, że takie, no takie dla kobiet, co to jest takie?
No zgadza się, są to, y, dosyć intensywne ćwiczenia.
Mhm.
Mm, czy jakoś się przygotować? Ja bym, no nie, nie ma, y, nie trzeba najpierw nabierać kondycji po to, żeby przychodzić na zajęcia, bo właśnie po to się, y, ćwiczy gimnastykę słowiańską, żeby tej kondycji, e, nabrać, więc, e, nie są sp-, e, potrzebne żadne dodatkowe, e, przygotowania.
Mhm. No właśnie o to chodziło. Mhm. Mhm. A czy są jakieś przeciwwskazania? Na przykład wspominałaś, że y, o ciąży, o przygotowaniu się do porodu. Czy y, kobiety w ciąży też mogą je wykonywać?
No właśnie, e, gimnastyka słowiańska jest, e, kobietom w ciąży tym bardziej wskazana.
Mhm.
bo je wspiera też jeśli chodzi o kręgosłup, odciąża kręgosłup, który się zaczyna też zmieniać, tak, pod wpływem zmian w organizmie, które zachodzą.
Mhm. Mhm.
Tak naprawdę przeciwwskazań jako takich nie ma. Warto po prostu przyjść i spróbować, bo kobiety czasami się obawiają, jak mają problemy z kolanami na przykład, bo są pozycje, jest pozycja średniego świata na kolanach i ćwiczenia na kolanach.
Mhm.
Obawiają się właśnie tych ćwiczeń na kolanach, a tak naprawdę ćwiczenia na kolanach, jeżeli podejdziemy do tego z taką, z, właśnie nie z naciskiem na siebie, tylko z taką wyrozumiałością dla swojego ciała i z taką akceptacją dla tego, co się dzieje i z uważnością, że jak się pojawia ból. Więc jak sobie będziemy też pomagać, nie wiem, kocykami na przykład i, i nie będziemy się dociskać na siłę, to ćwiczenia na kolanach pod, wzmocnią też te kolana, więc dolegliwości <laughs> kolanowe mogą zniknąć. Tak samo jeśli chodzi o kręgosłup, bo tutaj też no, w dzisiejszych czasach niestety bardzo wiele z nas ma, ma dolegliwości związane z bólami kręgosłupa, z dużymi napięciami, ze zwyrodnieniami. Więc tutaj też można jak najbardziej próbować gimnastyki słowiańskiej, tylko w taki właśnie bardzo delikatny i uważny sposób.
A powiedz, jak te ćwiczenia się dzielą, bo zaznaczyłaś w odpowiedzi na to pytanie, że jest tam, dzielą się na trzy grupy, tak? Możesz o tym po-, poopowiadać?
Tak, dokładnie. Tak. Gimnastyka słowiańska to jest w sumie dwadzieścia siedem ćwiczeń podzielonych na trzy grupy po dziewięć ćwiczeń.
Mhm.
I dziewięć ćwiczeń wykonujemy w pozycji górnego świata, czyli na stojąco.
Mhm.
dziewięć ćwiczeń kolejnych w pozycji średniego świata na kolanach i dziewięć ćwiczeń w dolnym świecie na kolanach i na łokciach. I te światy mają tutaj takie trochę takie duchowe, taki, są takim naszym duchowym trochę przewodnikiem, ponieważ ten górny świat to jest nasze połączenie z tym, co boskie, z tym, co wyższe, z naszą duszą, jakkolwiek to nazwiemy, ale to jest taki świat, świat duchowy.
No właśnie. Mhm. Mhm.
Średni świat odpowiada relacjom międzyludzkim, a świat średni relacjom z naszymi przodkami, z naszą rodziną.
Znaczy ten najniższy, powiedzmy.
Ten najniższy, tak, ale też jest to takie mocne połączenie z Matką Ziemią.
Okej. Okej. A powiedz mi mm, jeszcze o tym, bo spotykacie się co środę, tak? Dobrze pamiętam?
Tak?
O dwudziestej, tak? W Gorlickim Centrum Kultury.
Tak.
Zrobimy reklamę od razu, a to gdzie?
Nie, nie w Gorlickim Centrum Kultury, w Sensi Studio.
Okej, czyli gdzie?
E, Sensi Studio to studio jogi e, i tańca na ulicy Legionów.
Mhm. Okej. O, czyli całkiem blisko, w centrum prawie że.
Tak, tak, dokładnie.
Dobrze. A jeżeli ktoś, wiesz, krępuje się, tak, wejść w nową grupę kobiet, czy też może się jakoś z tobą umówić na takie indywidualne zajęcia?
Jak najbardziej. Tak, takie indywidualne zajęcia e, są trochę inne, ale też bardzo wartościowe, bo jestem skupiona tylko na tej jednej kobiecie ćwiczącej i mogę jej dać całe moje wsparcie, moją uważność.
Mhm. Mhm.
No, uwielbiam y, pracować właśnie tak jeden na jeden, to jest zupełnie inny kontakt.
Jak długo trwają takie zajęcia?
Około godziny.
Okej. A czy można zacząć ćwiczyć bez instruktorki?
Um, no, no można w sumie, ale y, ja osobiście nie polecam. Y, miałam taką y, sesję jeden na jeden właśnie z dziewczyną, która ćwiczyła y, dzięki nagraniom y, z, z YouTube'a.
Mhm.
No i bardzo dużo błędów po prostu w wykonywaniu ćwiczeń było u niej. No i można sobie zrobić przez to krzywdę, dokładnie, więc no nie polecam.
Krzywdę, po prostu.
Jednak jeżeli chcemy zacząć, no to najlepiej przyjść na, na warsztaty albo właśnie na te zajęcia regularne.
Co do tego wszystkiego ma nasza data urodzin? Bo tego nie potrafię roz-, rozgryźć, a wiem, że w jakiś sposób liczy się i dobiera ćwiczenia na podstawie daty urodzin, tak?
Tak, dokładnie. No, ma to związek z układem gwiazd, który był w dniu naszego urodzenia. Więc tak, bierze się datę urodzenia i godzinę i na tej podstawie wylicza się dzień księżycowy i dzień słoneczny.
Mhm. Mhm.
I Gennadij Adamowicz stworzył do tego tabelę, gdzie do każdego dnia jest właśnie przypisany dany zestaw. No i taki zestaw jest najbardziej wspierający dla kobiety, która się urodziła właśnie tego, tego dnia. On najlepiej trafia w jej potrzeby, wzmacnia mocne strony, no i pomaga wzmocnić te trochę słabsze, może tak.
Okej.
<laughs>
Jakie zajęcia jeszcze macie w swoim studio?
Mamy jogę, różne rodzaje. Ja nie jestem w stanie ich wymienić, bo jest tego trochę.
Mhm.
Jest też...
Joga to co innego niż gimnastyka słowiańska.
Zgadza się.
<laughs>
<laughs> Dokładnie. No, na jogę też, jeśli chodzi o jogę, to są też grupy dla kobiet i dla mężczyzn u nas.
Okej.
Są też typowo kobiece, ale też są takie mieszane.
Nie ma dyskryminacji.
Jest również balet dla dzieci i ja prowadzę zajęcia, które się nazywają Taniec i Ruch.
Mhm.
I tam również chodzi o, tak jak w gimnastyce słowiańskiej, o świadomość ciała.
Mhm.
Tylko że jest to bardziej do muzyki, pojawiają się małe choreografie, są też ćwiczenia oddechowe, No więc tak.
Zawodowe plany na przyszłość?
Na pewno warsztaty. Na, na lipiec planuję warsztaty z gimnastyki słowiańskiej dla kobiet już zaawansowanych, które przysz-, przeszły taki cykl, to był taki cykl czterech spotkań wprowadzających.
Mhm.
One sobie teraz ćwiczą razem ze mną zresztą co środę i pogłębiają swoją praktykę, więc takie warsztaty będą w lipcu. Od września znowu będę powtarzać taki cykl wprowadzający dla kolejnych kobiet.
Super, ekstra. To co? Widzimy się w czerwcu, tak? Tak, wtedy się zaczyna.
Tak!
<laughs> Doskonale. Zapraszamy wszystkich i dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję. Pokażę Wam kilka podstawowych ćwiczeń gimnastyki słowiańskiej. Zaczniemy od pozycji wyjściowej górnego świata. Masujemy nadgarstkami żebra, pachy, otwieramy klatkę piersiową. Masujemy piersi, mostek, gardło, łączymy łokcie, podnosimy ręce do pozycji, która nazywa się pączek. Z wdechem napinamy lędźwie, kierujemy miednicę do tyłu, czubek głowy do sufitu. Wydech, rozluźniamy lędźwie, wraca miednica i wracają ręce tą samą drogą, co przed chwilą. Masujemy ciało, otwieramy klatkę i ręce wracają do pozycji wyjściowej. Następne ćwiczenie w pozycji wyjściowej średniego świata. Wyciągamy jedną nogę, stawiamy przed sobą, palce skierowane do przodu, długi kręgosłup. Skręcamy się do nogi, kolano delikatnie kierujemy do środka, wyciągamy czubek głowy do sufitu. Swobodny oddech. I wracamy, odkręcamy się. Wracamy do pozycji wyjściowej średniego świata. I to samo w drugą stronę. Druga noga na podłogę, palce skierowane do przodu, długi kręgosłup, skręcamy się do nogi, kolano kierujemy do środka. Oddychamy swobodnie, rozluźniamy, odkręcamy i wracamy do pozycji wyjściowej średniego świata. Przechodzimy teraz do pozycji wyjściowej dolnego świata. Robimy przejście z masażem. Kładziemy dłonie, pochylamy się i wchodzimy w dolny świat. I pokażę ćwiczenie. Podnosimy nogę do sufitu. Palce zadzieramy do piszczela, prostujemy kolano, wyciągamy kręgosłup, czubek głowy w sufit, mocne ramiona. I wracamy. I to samo na drugą nogę. Podnosimy nogę, wyciągamy całe ciało. Głęboki oddech.
I wracamy do pozycji wyjściowej dolnego siada.